Czym tak naprawdę był dla nas polski finał dotychczas po przegranej Rogue Sports Club oraz Devil's One dokładnie rok temu? Był jednym wielkim memem, był żartem. Nie wierzyliśmy, że coś takiego może być na wyciągnięcie ręki, jak jest teraz. Mamy dwie polskie drużyny w istnej czołówce Europy, w top 4.
Obecna edycja EU Masters jest piątą. W pozostałych czterech Polska miała naprawdę zarówno słodkie, jak i gorzkie chwile. Zaczęliśmy zdecydowanie od tych słodkich. Wiosną 2018 roku podczas pierwszej edycji Illuminar Gaming była jedyną drużyną z Polski w głównej fazie.
I tak naprawdę rzutem na taśmę, rozgrywając tylko 3 mapy, Illuminar z bilansem 1-2 z trzeciego miejsca awansowało z grupy. Na pewno nie mieliśmy dużych oczekiwań, ale ta drużyna rosła wraz z turniejem.
W tych playoffach zdarzyła się magia, bo rozgromiliśmy w BO trójkach najpierw hiszpańską, potem francuską, potem znowu francuską drużynę i awansowaliśmy do wielkiego finału, co było wielkim szokiem.
Niestety Summoner's Rift nas zweryfikowało, niemniej jednak to był jeden z większych sukcesów, ale pamiętajmy, że to dopiero były początki European Masters.
Jesień 2018. Mamy sytuację, w której żadna z drużyn nie wychodzi z grup. Kolejna edycja. Znowu żadna z drużyn nie wychodzi z grup. No to patrzymy na czwartą edycję. I tutaj dwie drużyny z Polski wychodzą do ćwierćfinałów. I wyjście z grupy było planem minimum. Wyszli z drugiego miejsca z jedną porażką, a w samych ćwierćfinałach 0-2, 0-2.
I na tym skończył się polski sen o tym, aby nasze ekipy skończyły na wysokich lokatach. Mimo że widzieliśmy, że potencjał jest duży, aspiracje były wielkie, balonik pękł po raz pierwszy.
Nie mogliśmy my, gracze, znaleźć jakiegoś wspólnego języka, nie umieliśmy gdzieś tam dalej dojść, ale teraz to się zmieniło i mamy te półfinały.
Mityczny polski finał jest już bardzo, bardzo blisko. Kibicujcie naszym, Polska górą.
Dziękujemy serdecznie za doping, którym nas obdarzyliście, za te wszystkie wspaniałe wiadomości na czacie, za ten hashtag Polska górą.
Więc pozdro, wierzę, że będziecie dalej to robić i Polska górą.
Zahaczeni też kibicują i Polska górą.
I jedno moje marzenie, które aktualnie mam, to właśnie, żeby dwie polskie ekipy spotkały się w finale.
Selekcjonerzy Szabla, Czekolad, trzymamy kciuki. Polska górą.
Kibicujcie polskim drużynom na EU Masters. Pozdro.
Pamiętajcie o szacunku do przeciwnika. Polska górą.
Siemanko moi drodzy, z tej strony Zeturali, mam dla was bardzo ważną wiadomość do przekazania. Polska górą!
Polska górą!
Finał, Patryczku, jazda z nimi, póki musisz.
Zadowolcie naszych rodaków Polaków, bo mi się ostatnio nie udaje. Powodzenia.
Let's go Polish final.
Polska górą! Polska górą! Polska górą!
Polska górą!
Trzymamy mocno kciuki za ago rogue i k1ck.
No i Polska górą, rzecz jasna.
Polska górą!
Polska górą!
Polska górą!
Polski finał!
Kibicujcie nam i k1ck w tym bardzo ważnym dniu. Polska górą!
Dziękuję wam jeszcze raz, kochani, jesteście naprawdę niesamowici i po prostu nie mam słów. Ogromnie, ogromne dziękujemy.